Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się jednym z podstawowych dań koreańskiej kuchni, a będzie to kimchi jjigae, czyli zupa z kimchi. Kimchi jjigae to jest taki kapuśniak, tylko że po koreańsku, troszeczkę ostry, ale bardzo, bardzo dobry. Jest to bardzo popularne danie w Korei. Tak naprawdę każdy ma swój własny sposób na przygotowywanie kimchi jjigae. Ten, którego ja używam, smakuje nie tylko mi, ale też wszystkim <laughs> Koreańczykom, którym serwowałam tą zupę, więc myślę, że spokojnie mogę Wam go przedstawić. Do przygotowania tej zupy będziemy używać kimchi, na które przepis pojawił się już na kanale chyba miesiąc temu, więc jeżeli zrobiliście je wtedy albo mniej więcej dwa tygodnie temu, to teraz Wasze kimchi będzie idealne. Dlatego, że najlepsze kimchi do kimchi jjigae to kimchi mocno kwaśne. Nie możemy zrobić dobrego kimchi jjigae z niekwaśnego kimchi. Nie uda nam się, będzie to smakowało dziwnie jak yy, po prostu gotowana kapusta, więc nie polecam. Poczekajcie, aż Wasze ki- kimchi się ukisi i wtedy róbcie kimchi jjigae. Jeżeli nie robiliście swojego kimchi, ale macie kimchi kupione w sklepie, to też możecie go użyć, bo zwykle takie kimchi, które jest sprzedawane w sklepie, czy to w puszkach, czy to w słoikach, już jest dość mocno kwaśne, więc dobrze się nada. Będziecie jednak musieli sprawdzać sobie ostrość podczas przygotowywania tej zupy, bo moje kimchi jjigae jest dostosowane do mojego kimchi, które nie jest bardzo ostre. Do przygotowania mojego kimchi jjigae będziemy używać niewielu składników. Będziemy też robić jeden dodatek do tej zupy, który nie jest konieczny, nie musicie go jeść razem, ale super razem smakuje, czyli taki specjalny koreański omlet w kształcie rolki, który nazywa się Gyeran-mari. I to jest też bardzo łatwy przepis, więc mam nadzieję, że uda mi się pokazać Wam oba te przepisy w tym jednym odcinku. Więc zacznijmy od zupy. Do przygotowania tej zupy będziemy potrzebować mięsa. Bez mięsa też może się udać, ale nie jadłam nigdy jeszcze dobrego kimchi jjigae bez mięsa, więc nie będę proponować Wam takiej opcji. Jeżeli jesteście wegetarianami, to spróbujcie zrobić bez mięsa. Możecie sobie użyć jakichś kiełbasek sojowych do tego, żeby nadać troszkę takiego smaku. Wiecie, nie wiem, to, to już musicie sami, ja się nie znam. <laughs> Ale dobrze, więc zaczynamy z mięsem. Mam tutaj dwieście gramów mięsa i taka ilość będzie idealna na dwu-, trzyosobową porcję zupy. Będę je sobie teraz kroić w takie części, mniej więcej dwucentymetrowe kawałki. Moje mięso ma trochę tłuszczyku i ważne jest, żeby, żeby właśnie nie używać części, która jest zupełnie chuda, więc użyjcie sobie jakiejś łopatki na przykład, czy jakiegoś takiego mięsa, którego w Polsce też się używa do zupy. Moje mięso pokrojone wygląda to tak. Skoro już kroimy, to pokrójmy sobie też cebulę. Ja tutaj mam przygotowane pół cebuli i tą cebulę kroję w takie grubsze części.
Zupełnie to jest nieważne, jak ona będzie wyglądać. Pokrójcie sobie tak i wystarczy. Możemy sobie też od razu pokroić zieloną cebulkę. Ja tutaj mam takie dwa badylki i będziemy je kroić tak pod skosem, żeby się poczuć jak Koreańczycy jedząc tą zupę, a w koreańskich zupach zawsze jest cebulka tak pod skosem, więc sobie też tak pokrójcie. Tej cebulki akurat nie musi być dużo, bo ona nie jest tutaj kluczowym elementem. Odkładam ją sobie. Tutaj będę jej używać potem. No i oczywiście robimy zupę z kimchi, więc musimy użyć kimchi. Ja tutaj mam oczywiście kimchi, które robiliśmy razem. To jest kimchi z odcinka o kimchi i ono jest bardzo kwaśniutkie i bardzo smaczne. I ja sobie teraz go nałożę do miseczki, tak około trzysta do czterystu gramów, więc jeżeli używacie gotowego kimchi na przykład w puszce, albo gotowego kimchi w słoikach, są takie małe słoiczki, to myślę, że cały słoiczek musicie sobie dać. Ja tutaj sobie nałożę pełną miseczkę. Widzicie, bardzo mam dużo tego soku, ale nie będę go akurat używać w tym przepisie, więc taka miseczka kimchi w zupełności nam wystarczy. Dobrze, i co jeszcze? To mi będzie potrzebne troszkę później, ale mogę sobie już przygotować od razu czosnek. I ja tutaj mam, jak widzicie, bardzo dużo ząbków czosnku. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. jedenaście ząbków czosnku, ale ja używam koreańskiego czosnku, a to jest taka słabizna. Jeżeli używacie czosnku polskiego, to użyjcie sobie cztery pięć ząbków maksymalnie. Ja sobie te wszystkie ząbki czosnku przecisnę przez praskę. Mój czosnek już gotowy, tyle go wyszło dość sporo, ale to nic, o to chodzi. Będziemy jeszcze potrzebować papryki gochugaru i sosu sojowego. Oczywiście wszystkie składniki potrzebne do tej zupy znajdziecie w opisie pod filmikiem, ale tak tylko mówię, więc tak. I będziemy też potrzebować tofu. Tofu też możemy sobie już zawczasu pokroić i to tofu to jest takie zwykłe tofu w kostce. Wydaje mi się, że to tofu dostępne w Korei jest troszkę większe od tofu polskiego, ale tofu po-, polskie też się idealnie nada. Ważne, żeby nie używać tofu wędzonego, tutaj tylko normalne, zwykłe, naturalne. Więc kroimy je sobie tak, to jest około sto pięćdziesiąt gramów tofu, może być więcej, jeżeli lubicie. I kroimy je sobie w taką kostkę, takie prostokąciki. Przechodzimy teraz do naszej zupy. Do przygotowania tej zupy ja będę używać takiego rondelka, ale możecie sobie użyć jakiegokolwiek niezbyt wielkiego garnka, jakiś taki dwulitrowy maksymalnie, myślę. Możecie też użyć patelni głębokiej, też będzie wygodnie. Patelnię stawiamy sobie na kuchence i wlewamy do niej odrobinę oleju. Jeżeli wybraliśmy bardzo tłuste mięso, to ten olej nie będzie nam potrzebny, ale moje mięso, jak widzieliście, nie jest aż tak tłuste, więc przysmażenie go na odrobinie oleju dobrze mu zrobi. Bierzemy teraz to mięso i będziemy je chwilę obsmażać w garnuszku. Musimy je ładnie obsmażyć z każdej strony.
Moje mięso jest już jako tako obsmażone, więc teraz czas na kimchi. Bierzemy tą całą miseczkę kimchi i ciach. Bierzemy też naszą cebulę i wrzucamy ją razem z tym kimchi. Podkręcamy ogień, żeby nam się to porządnie smażyło i zostawiamy na chwilkę. Dobrze oczywiście będzie, jeżeli będziemy to od czasu do czasu mieszać. Jak zapewne zauważyliście, moje kimchi już jest pokrojone i wiele osób dziwi się, jeżeli widzi mój przepis na kimchi, bo kimchi często w Korei jest kiszone w całych główkach kapusty. Ale jest tak kiszone z tego względu, że przygotowuje się jego wielkie ilości i krojenie tej kapusty byłoby uciążliwe, to po pierwsze. Po drugie, tak jest wygodniej je przechowywać i takie kimchi w całych główkach dłużej zachowuje sprężystość. Ale myślę, że na polskie warunki ciężko jest przygotować kimchi ze stu główek kapusty. Ja robię takie kimchi z dwóch, trzech główek, kroję je w kawałki i jest to bardzo proste. I jest to też bardzo proste przy użyciu, bo nie muszę teraz wyjmować całych główek kapusty z pojemnika i kroić je, a one będą zimne, więc zmarzną mi ręce, tylko od razu wrzucam sobie i dzięki temu takie kimchi jjigae naprawdę mogę przygotować bardzo szybko. Taki nam się robi z tego bigos powoli. Zobaczcie, moje kimchi już troszeczkę, troszeczkę bardziej wygląda na przysmażone. Teraz będzie bardzo ważny element, którego nie powinniście pomijać, mimo że na pewno wiele osób będzie chciało go pominąć. To jest łyżka cukru i tą łyżkę cukru musimy dodać teraz do smażącego się z mięsem kimchi. I w kuchni koreańskiej prawie w każdym daniu jest odrobina cukru, bo ona bardzo dobrze równoważy kwaśne i ostre smaki. Zmniejszam ogień i dodaję sobie tą łyżkę cukru. Taka czubata łyżka. Mieszam i przysmażam jeszcze razem chwilę. I kiedy mi się to smaży z tym cukrem, to wezmę sobie mój czosnek, paprykę gochu garu, której będę potrzebowała około dwie łyżki i już sobie przygotuję. Więc teraz już prawie ostatni krok w przygotowywaniu tej zupy. Bierzemy sobie czosnek i wrzucamy go całego. Bierzemy dwie spore łyżki papryki gochu garu. Zmniejszamy teraz ogień i mieszamy to dokładnie wszystko. Przysmażamy chwilkę. Ważne, żeby zmniejszyć ten ogień, żeby nam się nie zaczął czosnek i papryka palić, bo zrobi nam się to gorzkie i niedobre. Mm, zaczyna już ładnie pachnieć, ale zaraz będzie pachnieć jeszcze lepiej, bo bierzemy sos sojowy, wlewamy go tutaj, dwie łyżki i smażymy wszystko razem. Dobrze, myślę, że już mi się wystarczająco przysmażyło, więc biorę teraz wodę. Ja tutaj mam litr wody i wlewam całą tą wodę do mojego garnka.
Wlewam wodę i czekam, aż mi się zagotuje, przykrywam pokrywkę. Teraz będzie też dobry moment na dodanie tej cebulki zielonej. To już tak naprawdę będzie koniec i będziemy czekać tylko pół godziny, aż nasza zupa się ugotuje. Pół godziny albo dłużej, im dłużej, tym lepiej tak naprawdę, ale myślę, że pół godziny wystarczy. I przy końcu dodamy jeszcze tofu i koniec. Więc możemy sobie teraz dodać tą cebulkę naszą. Aha, i jak zauważyliście, ja nie dodaję do zupy y, kimchi jjigae żadnej pasty gochujang, pasty doenjang, ani tego typu rzeczy. Moim zdaniem najlepsza kimchi jjigae jest właśnie z papryką gochugaru i z sosem sojowym. Nie musicie też y, kupować żadnych dodatkowych składników, bo jeżeli robiliście kimchi według mojego przepisu, to też używaliście tam papryki gochugaru. Więc ja wrzucam moją cebulkę. Już mi się to zaczyna powoli gotować, więc wrzuciłam tą cebulkę i tak przykryte to zostawiam na około pół godziny. Dobrze, więc moja zupka się gotuje. Sonu już zjadł cały swój obiadek, więc powiemy mu chyba papa. Papa! Sonu chyba nie chce wam powiedzieć papa jeszcze, ale zobaczcie, moja zupa zaczęła się gotować i prawie mi wykipiała, więc zmniejszyłam trochę gaz. Więc zobaczymy się za chwileczkę tylko ze mną na robieniu omleta. Więc zostałam sama na polu bitwy. Sonu już sobie poszedł papatki, a ja będę robiła omlet. I ten omlet to jest bardzo fajna sprawa. On jest też w Japonii taki podobny omlet. W Korei też się go bardzo dużo je. On super pasuje do kimchi jjigae, bo jak wiecie, kimchi jjigae jest troszeczkę ostre, a ten omlet absolutnie nie jest ostry, więc bardzo fajnie nam będzie łagodził ten smak. Do przygotowania tego omleta będziemy potrzebować trzy jajka. Mogą być cztery jajka, ja sobie użyję trzech. Wbijamy sobie jajka do jakiegokolwiek naczynka. Ważne, żeby z tego y, naczynka było nam wygodnie wylewać i porcjować nasz omlet, więc lepiej nie do jakiegoś płytkiego talerza. Teraz będę potrzebowała marchewkę. Ja tutaj mam taki kawałeczek marchewki, nie zużyję go całego. Potrzebujemy dosłownie dwa centymetry marchewki startej na tarce i musimy ją zetrzeć na tarce o bardzo cienkich oczkach, nie o tych grubych oczkach, więc jak jest taka tarka duża, metalowa, to te oczka z tej strony po boku będą idealne. A ja mam taką tarkę, więc sobie jej użyję. Mogłam od razu to ścierać w sumie do jajek, teraz będę musiała przenosić. Dobrze, tyle marchewki. Wrzucam ją sobie do jajek. I teraz zielona cebulka. Dobrze będzie, jak uży-, użyjecie sobie takiego polskiego szczypiorku tej zielonej części. Ja akurat nie mam, więc użyję takiej cebulki. Po prostu pokroję ją bardzo drobno. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Myślę, że tak posiekana cebulka będzie ok. Wrzucamy ją sobie do jajek też. Potrzebujemy jeszcze soli, sporą szczyptę soli. Mniej więcej tyle, ile doprawiacie jajecznicę z trzech jajek. Bierzemy widelec i to wszystko sobie ładnie roztrzepujemy teraz.
Tak roztrzepaną teraz miksturę będziemy sobie smażyć na patelni. Ja tutaj mam taką prostokątną patelnię i zobaczycie zaraz, jak ona mi się idealnie do tego sprawdzi, ale nie ma problemu, możecie zrobić to na patelni okrągłej. Taką niewielką patelnię sobie weźcie i wtedy możemy to bez problemu usmażyć. Zobaczmy, co tam u mojej zupki. Zupka się tutaj elegancko gotuje. Ja ją sobie po prostu przełożę na inny palnik, żeby mi było wygodniej. Bierzemy patelnię, stawiamy ją na gazie i na patelnię dajemy troszkę oleju. Będziemy zaraz smażyć nasz omlet, jeszcze tylko troszkę mi się zagrzeje. Na patelnię wlewam około jedną czwartą tej mojej mikstury i szybko rozprowadzam po całej patelni. Jakoś to tak wygląda, ona mi się tutaj szybko ścina i w momencie, kiedy to mi się ścina, nie musi być u góry jeszcze ścięte, zaczynam to zwijać. W ten sposób. Widzicie? Zwinęłam do końca, więc przekładam na tą stronę patelni. Ważne, żeby nie smażyć tego aż tutaj to będzie brązowe, bo wtedy będziemy mieć nieładny w środku ten omlet. I wlewam kolejną jedną czwartą moich jajek. Tak, żeby mi się tutaj to łączenie skleiło. Mam nadzieję, że to jakoś widać. Tutaj mam takie łączenie, ono mi się skleja. Dobrze. Czekam, aż mi się troszkę spód zetnie. Cały czas mam to na patelni, więc nawet te jajka, które mi się tu nie ścięły, one teraz pod wpływem tego ciepła mi się ścinają, więc nie musicie się martwić, nie będzie surowe w środku. Wracamy dokładnie, dokładnie. Do końca prawie. I wlewam sobie kolejną jedną czwartą jajek. I będziemy sobie dalej zwijać. Czasami sobie możecie pomóc widelcem. I chyba już ostatnia moja jedna czwarta jajek. Obracam. Jeżeli za dużo tych jajek, to po pierwszym obrocie możecie sobie tą resztę górę wylać jeszcze. Zobaczcie, tak jak ja tu robię. Obracamy jeszcze na tą stronę i trzymamy jeszcze chwilę na ciepłej patelni, tak żeby teraz nam się to ładnie już usmażyło. Nie trzymamy za długo, bo tak jak mówiłam, zrobi Wam się tutaj brązowe, będzie wyglądało jak taki nieładny kotlet schabowy. Nie chcemy tego. Chcemy, żeby było fajne i żółte. W restauracjach jak się idzie, to oni to mają takie żółciutkie, że ja nie wiem, jak oni to smażą. Odłożyłam go sobie na deskę do krojenia i warto na razie go nie kroić, tylko poczekać tak pięć minutek z tym krojeniem. Moja zupa dalej się gotuje. Zobaczmy, co u niej. Jak widzicie, dużo mojej wody ubyło, ale to bardzo dobrze. Jeszcze damy jej troszeczkę czasu, żeby się jeszcze troszkę pogotowała. A ja sobie przygotuję przystawki do tej zupy. I tej zupy nie je się tak jak w polskich zup, że samą zupę jemy bez, czasami z chlebem.
Z dużego talerza. Taką zupę je się z małej miseczki zwykle, z miską ryżu i z dodatkami. I właśnie tym jednym z dodatków jest to moje jajko i je się też z glonami często. Ja tak zawsze mówię glony. Nie wiem, jak to powinnam nazywać, bo nie chciałabym nazywać tego nori, bo to jest japońska nazwa. Mam wrażenie, że jak powiem kim, to może, może mogę zostać niezrozumiana, bo to nie jest powszechnie nazwa używana w Polsce, więc no powiedzmy, że glony. I to są po prostu takie glony jak do sushi. Ja już mam je tutaj pocięte w takie kawałki. I takie pocięte kaw- w kawałki glony możecie też kupić w polskich supermarketach, widziałam na pewno w takich małych paczuszkach, to wychodzi dość drogo za paczuszkę, ale możecie też sobie użyć tych glonów do sushi i po prostu przyprażyć je chwilę na patelni, dosłownie chwileczkę, aż one się zaczną tak troszkę zielenić i możecie je sobie pokroić w takie kawałki. Kolejną moją przystawką będzie to jajko, jak widzicie, ono sobie tutaj leży i czeka. I teraz będziemy ją kroić na takie kawałeczki. O takie, zobaczcie, jak jest fajne w środku. Takie jak tutaj jest idealne. Przekładam je sobie na taką miseczkę i teraz je sobie poleję keczupem. Jeżeli nie lubicie keczupu, to możecie tak zostawić, nie używać. Moim zdaniem keczup tu super pasuje, więc jeżeli użyjecie sobie dobrej jakości keczupu, to będzie idealnie. I sobie tak polewamy. I teraz moje dwie przystawki na mnie czekają, a ja teraz spróbuję, jak moja zupa smakuje i chyba myślę, że już możemy sobie dodać tofu. A, dobra. Biorę tofu, wrzucam do zupy. Jeszcze trzy minutki się pogotuje i koniec. Witajcie, mamy wielki powrót pana Sonu i będziemy teraz próbować zupy. Ja sobie ją postawiłam tak w garnku, bo zwykle w restauracjach w Korei podają nam ją tak w garnku i możemy sobie dokładać, ile chcemy. Mam tutaj też miseczkę ryżu, mam moje jajko, mam kim, mam <laughs> chochelkę i do, zaczynamy. Sonu sobie je ten kim, bo już się najadł obiadkiem, a yy, bardzo lubi to. Tak? Tak, dobrze, więc nakładam sobie. Ja bardzo lubię tofu, więc nakładam sobie trochę tofu. Ta zupa, im dłużej się ją gotuje, tym lepiej, więc jeżeli pogotujecie ją sobie troszkę dłużej niż te pół godziny, na pewno jej to nie zaszkodzi. Próbujemy sobie mojej zupy. Mm. Bardzo dobra, najlepiej smakuje właśnie tak z ryżem. Na jednej łyżce nawet. Mm. On jest jak taka kwaśniutka, jak taki dobry kapuśniak, tylko że ostry. I jajeczko. Mmm. Pycha. Taki arkusik. Ja sobie zwykle biorę tak, że kładę sobie to na ryżu. Biorę sobie ten ryż na to. Zawijam. Jakoś tak niezgrabnie i tak jem.
Mmm, pycha. Myślę, że możemy zakończyć ten odcinek dzisiaj już. Tak wygląda moja zupa. Mam nadzieję, że też jej sobie spróbujecie, będzie Wam smakować. Jeżeli wrzucacie tą zupę na Instagram, to pamiętajcie, żeby oznaczyć pierogi z kimchi, bo ja zawsze bardzo chętnie oglądam Wasze dzieła. Więc myślę, że mówimy już papa. Sonu się zajął tutaj jajkiem. Widzimy się w następnym odcinku. Subskrybujcie, klikajcie łapki w górę i pa pa! Pomachał.